Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wpaść na naszego Discorda, żeby popisać i być na bieżąco. Link w opisie. Bądź w bibliotece na uczelni. Spójrz w stronę biurek i zobacz dziewczynę dziewięć na dziesięć. Ciemne włosy, szmaragdowe oczy, no cud miód. Konfidentem to ty nie jesteś w żadnym znaczeniu. Ale chuj. Podejdź do niej i zarzuć jakimś drętwym tekstem na podryw zapamiętanym z mema. Nie reaguje. Czego ja się spodziewałem. M P trzy. Pardon? Podnosi wzrok. Zauważa mnie i zaczyna coś migać. Ano tak, nie słyszy. Podnieś ręce w stylu to ja przepraszam i zawiń się z biblioteki, umierając z cringe'u. Zawróć się w drzwiach i z odwagą twojego pradziadka biegnącego na czołg podejdź do biurka. Napisz na karteczce coś w stylu jesteś urocza, wyjdziemy na kawę? Czyta i spogląda na ciebie. Siedź z miną żółtego psa. Uśmiecha się i pisze swój nick na Insta. Ma na imię Alicja. Wyjdźcie w weekend na kawę. Świetnie się bawcie. Parę miesięcy później oficjalnie jesteście razem. Naucz się dla niej języka migowego. Całkiem nieźle już migasz. Naucz się na początku zwrotu kocham cię. Dziś. Siedź z Alicją, jej mamą i bratem w gabinecie lekarskim. Powoli podkręcają jej implant. Zaczyna płakać pierwszy raz słysząc głos mamy. Siedź cicho. Rozmawia z rodziną, płacząc i się przytulając. Spogląda na ciebie. Podsuń się do niej. Powiedz to, co chciałeś powiedzieć, odkąd pierwszy raz zobaczyłeś ją nad notatkami. Kocham cię. Czy wyjdziesz za mnie? Powiedziała tak. Uczyniłem najwspanialszy dzień jej życia jeszcze lepszym. Tak bardzo ją kocham. Czytał Paściarz. Odważcie się, Anonki. Zagadajcie.